Cześć, jak się macie? Z tej strony oczywiście Kasztan i dzisiaj sobie porozmawiamy o Polsce w eliminacjach do Mistrzostw Świata dwa tysiące dwudziestego szóstego. Kto stanie na naszej drodze? Stawcie łapki w górę, subujcie kanał, aby nie przegapić kącików na moim kanale. Udostępnijcie film dalej, zapraszam do oglądania. Zaczynamy! Losowanie grup eliminacyjnych do Mistrzostw Świata dwa tysiące dwudziestego szóstego odbędzie się trzynastego grudnia w piątek o godzinie dwunastej. Polska trafiła do drugiego koszyka, tak jak Ukraina, Turcja, Szwecja, Walia, Węgry, Serbia, Grecja, Słowacja, Rumunia, Norwegia i Czechy. A to oznacza, że nie trafimy z nimi do jednej grupy. W takim razie możemy grać z drużynami, które są w koszykach takich jak jeden, trzy, cztery, pięć. W pierwszym koszyku są najsilniejsi rywale, tacy jak Francja, Włochy, Hiszpania, Dania, Holandia, Niemcy, Austria, Anglia, Belgia, Portugalia oraz Szwajcaria. W koszyku numer trzy znajdują się takie kraje jak Szkocja, Słowenia, Irlandia, Izrael, Czarnogóra, Bośnia i Hercegowina, Gruzja, Albania, Finlandia, Islandia, Irlandia, Macedonia Północna. W czwartym koszyku mamy kadry takie jak Bułgaria, Luksemburg, Białoruś, Cypr, Kosowo, Azerbejdżan, Estonia, Kazachstan, Armenia, Łotwa, Litwa i Wyspy Owcze. W najniższym koszyku, czyli oczywiście w piątym, są zespoły takie jak Andora, Gibraltar, Mołdawia, San Marino, Liechtenstein. No to było tyle, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że film się podobał. Miłego dnia, pozdrawiam, trzymajcie się, do usłyszenia wkrótce. Cześć!